O rety! Czeka mnie mnóstwo roboty w tym roku. Chyba jeszcze nie widziałam, żeby jabłonie tak obrodziły.
Tak, tak. Przecież sama jedna nie dasz sobie z tym rady.
Nie żartuj, braciszku, ty musisz odpocząć i nabrać sił. Możesz być spokojny, że sobie poradzę. Oj, przepraszam. Do końca dnia jabłka będą zebrane.
Nie chcę, żebyś brała na siebie więcej, niż możesz udźwignąć.
Chcesz powiedzieć, że tylko kłapię pyskiem po próżnicy?
Tak.
No wiesz co? Takie masz zdanie o rodzonej siostrze? Najbardziej ci oddanej, lojalnej i niezawodnej?
No wiesz, jesteś tylko małym kucykiem, a jeden kucyk plus tysiące jabłek to w żaden sposób nie może być...
Tylko nie wykręcaj mi się tu matematyką. Powiedziałam, że sobie poradzę ze zbiorami, więc sobie poradzę. Zbiorę te jabłka co do jednego i to bez niczyjej pomocy. Zupełnie sama! No dobra, to do roboty. Nie ma co liczyć, że jabłka zbiorą się same. Ej! O rety!
Rozpędzone stado! Ej, mój głos tak śmiesznie wibruje! Słyszycie? Pinkie Pie, co ty robisz? Uciekaj!
Proszę zachować rozwagę. Nie ma nic gorszego od paniki.
Pani burmistrz, co mamy robić? Zobaczcie!
Jecha! Z drugiej strony, piesku! Bardzo dobrze!
To najlepsze rodeo, jakie w życiu widziałam!
No już, przyjaciółko, dawaj! Winona, do roboty! Aha! Mam cię! Dobrze! Jecha!
Brawo, Applejack! Udało ci się!
Wow! Uff. No dobra, co tu się stało?
O, rety, nie wiem, jak cię przepraszać, ale nasza Muriella, przedstaw sobie, przestraszyła się węża na łące. Skąd miałyśmy wiedzieć, czy nie jest jadowity?
Rozumiem cię, ale następnym razem omijajcie miasteczko szerokim łukiem.
Obiecuję, że się to nie powtórzy. Na razie, Winona!
Woohoo! Juhu! Świetne rodeo!
Applejack była wprost.
Fantastyczna!
No właśnie, chyba wypada jej podziękować, że ocaliła nasze miasteczko.
Wiem już! Impreza!
Gotowe?
Jeszcze tylko jedno. Teraz gotowe.
A gdzie jest Applejack?
Nie widziałam jej od paru dni. Od czasu rodea! Ale przyjdzie na pewno. Ona się nigdy nie spóźnia.
Witajcie, kucyki! Chcielibyśmy dziś uczcić kucyka, na którego zawsze możemy liczyć w sprawach małych i wielkich. Na którym bezwzględnie można...
Widzieliście, jaka ona jest szybka i zwinna? Jak sportowiec! Obiecała mi, że nauczy mnie nowej sztuczki i już wiem, że to będzie coś niesamowitego!
No właśnie. Więc...
A ja po raz pierwszy będę prowadzić słodki kącik!
Ale co ma do tego Applejack?
O, Applejack zna się jak nikt na ciasteczkach i mi pomoże! Applejack jest mistrzynią kuchni, więc przyjdźcie na degustację!
Tak, tak, z radością. Chcę coś powiedzieć, żeby nikt mi nie przerywał.
Twilight? Twilight, wybacz mi proszę, ale chciałabym dodać, że Applejack ma mi też pomóc w oficjalnym spisie króliczków. Mamy policzyć wszystkie małe króliczki. Nikt tak jak ona nie umie utrzymać w ryzach stada.
Jeszcze ktoś? Jacyś chętni? Nie? No dobrze, a więc chciałam powiedzieć... O, mniejsza z tym!
<clears throat> Tak więc, żeby nie przedłużać, mam dzisiaj zaszczyt wręczyć ten oto puchar Ponyville naszemu honorowemu gościowi, Kucykowi, na którym zawsze możemy polegać we wszystkim. Nasza najlepsza i najdroższa przyjaciółka, Applejack!
Tak trzymać, Applejack! Jesteś w dechy, stara!
<clears throat>
Wtopa! Jestem! Już jestem! Przepraszam za spóźnienie, ale miałam dziś... O, czy to twój ogon? Pani burmistrz, wielkie dzięki za te tu amfory czy coś. Jest taka złota i lśniąca i... <laughs> Ale śmiesznie wyglądam.
No dobrze, dziękujemy ci bardzo za to, że nas ocaliłaś przed stratowaniem i że zawsze możemy na ciebie liczyć.
Tak, naprawdę lubię wam czasem pomóc i w ogóle. Tak, dziękuję.
Zdawało mi się, czy ona była jakaś...
Śnięta?
Dziwna?
Wczorajsza? No co, widziałyście tę grzywę?
Mnie się podobała.
Co ona wyprawia najlepszego? Ej, Applejack! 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 Applejack!
Twilight, co jest?
Co tu się dzieje?
Jabłkowe żniwa, jak widać.
Jabłkowe żniwa?
Tak. Rodzina Apple nazywa tak sezon zbiorów. Zbieramy dojrzałe jabłka, żeby je sprzedać.
Ale dlaczego robisz to sama?
Bo Big Macintosh jest chory.
A wszyscy wasi krewni, których mi sama przedstawiałaś, nie mogą pomóc?
Ech, byli tu tylko na rodzinnym spotkaniu. Mieszkają daleko stąd i mają własne żniwa na głowie. Tak więc zostałam sama. Co znaczy, że muszę wracać do pracy. <clears throat> Puk, puk. Robota czeka.
Dobrze.
Możesz się odsunąć, Twilight?
Odsunęłam się. Applejack, jakoś źle wyglądasz.
Nie martwcie się o mnie, dziewczyny, nic mi nie będzie.
Słuchaj, pomóc ci?
Pomóc? Nie ma o czym mówić.
Ale nie dasz sobie rady sama.
Rzucasz mi wyzwanie?
Nie.
No, zaraz ci dowiodę, że dam sobie radę. A teraz przepraszam, ale robota czeka.
No wreszcie!
Uff, nie gniewaj się na mnie, Rainbow. Urwanie głowy z tymi jabłkami. Przymknęłam oko na chwilę, a gdy się ocknęłam, już było późno. Co to za nowa sztuczka?
Widzisz to ustrojstwo?
Tak.
Więc ja stanę na tym końcu, a ty zeskoczysz na platformę i wyrzucisz mnie do góry z taką prędkością, że hej! A kiedy już będę w powietrzu, zrobię parę takich obrotów, że członkowie Wonderbolt spadną z wrażenia.
Czy to aby jest bezpieczne?
<laughs> Jestem Pegazem i umiem latać.
No dobra. O, rety.
Uwaga! Raz, dwa, trzy!
Ugh.
A, chyba nie załapałaś. Miałaś wylądować na drugim końcu.
Jasne. Ugh. Ugh. Ugh.
Applejack! Co się z tobą dzieje? Zawsze uchodziłaś za najzwinniejszą z kucyków.
To prawda. Daj mi chwilę. Zaraz. Coś mi świta. Uważaj. Tadam! To na nic. Dobra, jeszcze raz. Tym razem wceluję. <laughs> No to już!
Nie! Applejack!
Nie ma za co!
Chciałaś czegoś?
Zdaje mi się, że ktoś potrzebuje twojej pomocy.
Applejack?
Tak.
Możemy porozmawiać? Możemy porozmawiać?
Orzechy mogą nawiać? Nie mają nóżek!
Nie, porozmawiać.
Ogon pawia? Skąd ja ci go wezmę?
Nie, chcę z tobą zamienić słowo!
Chcesz siano wymienić krowom? To co cię powstrzymuje?
Chcę z tobą porozmawiać!
A, trzeba tak było od razu! A o czym chciałaś rozmawiać?
Rainbow Dash wpadła dziś do mnie na chwilę.
To bardzo uprzejmie z jej strony.
Właściwie rozbiła mi się na balkonie po tym, jak ją wystrzeliłaś w powietrze.
Tak. Dziś rano nie czułam się za dobrze.
Bardzo ciężko pracujesz i nie chcesz pomocy.
Co? Procy? Na co mi proca? Ja nie używam takich rzeczy.
Pomoc! Nie chcesz pomocy!
Nie ma mowy, Twilight. Jeszcze dowiodę tobie i wszystkim innym, że dam sobie radę sama jedna. Au! Uff, nie mam więcej czasu. Muszę iść pomóc Pinkie Pie.
O.
Powiedz, skarbie, jesteś gotowa piec ciasteczka i zajmować się sklepem?
Niech się pani o nic nie martwi. Mam do pomocy naszego słynnego kucyka. Ona piecze świetne ciasteczka. Prawda, Applejack? Prawda, Applejack?
Nie? Nie umiesz piec ciasteczek?
Co? Nie, nie. Znaczy, spokojna głowa. Umiem upiec wszystko od ciasteczek przez ciasta aż po torty.
<laughs> No dobrze, a więc widzimy się później.
Skup się, kochana. Idziemy wyrabiać ciasto. Do dzieła! Ja znajdę cukier i jajka. Ty weź czekoladowe chipsy.
Możesz powtórzyć? Czekoladowe chipsy! Chipsy, jasne. Serowe chipsy. Są chrupkie i słone. Już się robi. Co teraz?
Sos waniliowy.
Sojowy, no jasne. Suche chipsy pięknie w nim rozmiękną. Co teraz?
Szklanka mąki do tego!
Coś kwaskowatego? Cytryny są kwaskowate. Proszę bardzo, sok z cytryny. Jeszcze coś, Pinkie?
Ostatnia rzecz! 5 deka drożdży!
Robak, co drąży? Na pewno jej chodzi o dżdżownicę.
To będą prawdziwe delicje!
Skoro tak mówisz.
Zapraszam wszystkich na degustację!
Tak! Pyszne babeczki! Jedzcie, póki gorące!
Potrzebujecie pomocy?
Dziękuję ci bardzo. Każda para kopyt nam się przyda.
O rety, co się stało?
Za dużo ciastek na degustacji.
Nie, zjedliśmy po jednym. To wystarczyło.
Applejack!
Gryza? Co?
Applejack, musimy pogadać.
A to ty, Twilight. Wiem, co mi chcesz powiedzieć, ale odpowiedź nadal brzmi nie.
Powtórzę jeszcze raz. Potrzebujesz pomocy.
Ach, tere, tere. Nie potrzebuję.
Ja chcę ci pomóc.
Tak? A ja nie chcę. Jeszcze trochę. I już. Jeszcze nie było takich zbiorów, z którymi bym sobie nie poradziła. No dalej. Na ziemię! Spadać!
Skarbie, z tym drzewem nic nie wskórasz. Suche.
Wiem o tym.
Tak właściwie to mam do ciebie inną sprawę. Byłam dzisiaj w naszym szpitalu.
Wiesz co? Nie mam teraz czasu na słuchanie twoich kazań.
Gdybym mogła ci pomóc...
Ugh, nie, nie, nie! Ugh, ile razy jeszcze mam ci powtarzać? Ja nie chcę pomocy od żadnego kucyka!
Och, niby kucyk, a uparta jak osioł. Wybacz.
Nie ma sprawy.
Nikt nie umie tak jak ty zapanować nad stadem. Dzięki, że się zgodziłaś.
Ugh, a po co to wszystko?
No więc, cóż, urodziło się wiele nowych króliczków i trzeba je skrzętnie policzyć.
Świetnie. Bierzemy się do roboty?
Jasne, tylko pamiętaj, że to są małe króliczki, a nie krowy. Są płochliwe i trzeba z nimi delikatnie.
Chyba nie zamierzasz mnie pouczać, jak się zagania stado. Tak, Winona?
Posłuchajcie mnie, proszę. Chcę, żebyście się wszystkie zebrały tu na środku.
Raz, dwa, jazda króliki, do środeczka, ale migiem! Niech to, co za pech! Do roboty, Winona!
Applejack, Winona, przestańcie! Płoszycie je tylko.
Wiem, jak to się robi! Do środka, ruszać się!
Ojej!
Rozpędzone stado!
To straszne, przerażające! Coś okropnego!
Koszmar! Niewyobrażalny koszmar!
Nie rozumiem. Nasz ogródek zniszczony! Nie ocalał żaden kwiatek! Stado wściekłych królików!
Ojej, o, przestańcie, proszę. O, nie, nie, proszę, chodźcie ze mną. Nie, o, co to będzie?
No dobrze. Przebrała się miarka.
Muszę zbierać jabłka. Jeszcze tylko trochę. Muszę skończyć te żniwa.
Posłuchaj mnie, proszę. Nie tylko sobie robisz krzywdę harując. Wysłałaś w kosmos Pegaza, zatrułaś setkę kucyków i wystraszyłaś stado małych króliczków. Gadaj sobie co chcesz. Potrzebujesz pomocy.
Ha! Wcale nie. Patrz, skończyłam! Zebrałam jabłka na całej farmie bez niczyjej pomocy. <laughs> I co mi na to powiesz?
O, raczej co ty powiesz na to?
Widzę jabłka. Wszędzie widzę jabłka i dużo jabłek.
Applejack! Applejack! Aleś mnie nastraszyła. Posłuchaj, rozumiem, że macie tu swoje obyczaje, ale ty zawsze pomagasz innym, więc może odłóż na bok ten swój ośli upór i pozwól pomóc sobie.
Dobrze, niech będzie.
Nie chcę słyszeć słowa sprzeciwu, tak?
Niech ci będzie. Tak, proszę, nie dam sobie rady sama.
<laughs> Ach. Droga księżniczko Celestio, Applejack jest najlepszą przyjaciółką na świecie, zawsze gotową do pomocy. Niestety, kiedy sama jej potrzebuje, nie umie o nią poprosić. A przyjaźń to nie tylko dawanie, ale także przyjmowanie tego, co dają nam przyjaciele. Twoja wierna uczennica Twilight Sparkle.
Chyba już czas na przerwę. Kto lubi świeży sok z jabłek? Ech, dziewczyny, nie wiem, jak wam dziękować. Jednak byłam troszkę uparta.
Troszkę?
No dobra, uparta jak osioł. I naprawdę mi przykro. Jak wiecie, dostałam ważną nagrodę od miasta. Ale dla mnie największa nagroda to wasza przyjaźń.
Ruch na świeżym powietrzu zaostrza apetyt.
Mam dla was super przegryzkę!
Spike, ja to wyrzuciłam. Skąd to wziąłeś?
W śmieciach było. Może chociaż gryza, nie chcecie?